Siemano. Kolejny update. Nie wiem, czy pokazywałem, czy nie, wyszarpałem tutaj tą blachę, która tutaj była zgrzana. Ładnie pokazuje nam się podłużnica, która jest zardzewiała trochę. No i poszycie jest trochę skorodowane, ale ogólnie trzyma się to kupy. Oczyścić tylko trzeba, airstopem pokryć i epoksyd na to. Dół wyciąć, uzupełnić i odtworzyć tą zakładkę na dole i tyle. Z tą blachą jeszcze pomyślę, czy ją odtworzyć, bo to jest blacha, która gdzieś w ten sposób była przymocowana. Podejrzewam, że ona robiła poniekąd jako wzmocnienie podlewarek. Podejrzewam, że wyglądało to w ten sposób, tak jak tutaj. Takie coś. To chyba jest wzmocnienie podlewarek, tak mi się wydaje. No i to jest podobna blacha ogólnie. Ona jest tak przynitowana, znaczy zgrzana i to mi się wydaje, że na podobnej zasadzie to wyglądało po prostu. Czyli blacha, jedynka i na to zgrzany jeszcze taki gruby wspornik i to na tym tak naprawdę cały samochód się podnosił. Nie wiem jakim cudem. W ogóle całe auto jest zrobione z jedynki blachy, jak tak teraz patrzę. No i pewnie to nie jest pierwsze i ostatnie takie auto. Wszystkie auta pewnie są tak z cienkiej blachy, no ale mnie to zadziwia na przykład, że auto w miejscach tak konstrukcyjnych, podłużnica jest zrobiona z blachy 1-milimetrowej i wzmocnienia podlewarek i tak dalej, to wszystko jest z blachy 1-milimetrowej. Fakt faktem, że to jest tak wytłoczone. Ma to takie przetłoczenia, takie wzmocnienia, żeby to się nie wyginało i to żeby miało swoją sztywność. To jest wszystko przemyślane, a i tak auto w sumie waży 1,5 tony prawie, chyba fabrycznie, więc jakby dali grubszą blachę, no to auto zaraz by ważyło 2 tony, no nie? Także jest tutaj to wszystko przemyślane, ale mnie to zadziwia. Mimo wszystko to auto się na tym wszystkim trzyma i nie wygina i tak dalej. Wpadłem przed chwilą na genialny pomysł. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie. I jaki to ma sens, czy to się będzie łączyło ze stalą tutaj normalną. Ja pierdolę. Ze stalą normalną. Jezu, co mnie straszy wszystko, ty. Najpierw kanister, teraz kompresor. Powietrze sobie spuszcza. Wodę, ale wody nie ma. A sobie spuszcza. Nieźle. No, taki pomysł mam, że w miejscach, w których tutaj to wszystko jest zgnite i w których ten auto gnije i tak i tak muszę kupić arkusz blachy, bo nie mam. Bynajmniej pod miejsca podlewarek, bo chyba będę robił z piątki blachy, ale jeszcze nie wiem. Albo chociaż z czwórki, albo trójki. Jeszcze zależy, co z tego wyspawam, no nie wiem. Albo kupię każdego po trochu.
Czy nie wyspawać tego z nierdzewki po prostu? Tak się zastanawiam. I będę miał święty spokój. Od dołów tutaj też bym kupił jedynkę blachę z nierdzewki i wspawał nierdzewkę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Czy to nie będzie się gryzło? Nie no, stal można spawać normalną z nierdzewką, ale tak się zastanawiam, że nikt kurwa tego nie robi, nie? I skoro nikt tego nie robi... O, zaślepka. A co ona tu robi? Ciekawe. No to coś musi w tym być, nie? Że nikt tego nie robi. Albo po prostu jest to ekonomicznie nieopłacalne, bo nierdzewka nie jest tania i dlatego tego nikt nie robi. A jeżeli tylko z tego powodu nikt tego nie robi, to czemu ja bym tego miał nie zrobić? Przecież to jest jeden kij, a będę miał święty spokój. Tak mi się wydaje. Myślę, że to jest dobry pomysł. Nie wiem, co o tym myślicie, ale ja myślę, że to jest dobry pomysł. No okej, poczytałem, dowiedziałem się, że na spokojnie można stal zwykłą z nierdzewną łączyć, aczkolwiek zapomniałem i sobie przypomniałem, że przecież stal nierdzewną spawa się w czystym argonie albo helu, a ja nie mam czystego argonu ani helu, tylko miksa CO2 z argonem i na miksie chyba to nie nada, tak mi się zdaje. Ciekawi mnie, co kurde z tym zrobić. Albo zrobimy po prostu. Bo to ogólnie było tak dziwnie przyspawane, bo to w ogóle do podłużnicy nie było przyspawane, tylko było to przyspawane, znaczy zgrzane w tych miejscach, tam, tu, tu. No i to się łączy w sumie z podłużnicą, no to jeszcze rozumiem. Tu to jest poszycie progu, w tych miejscach się to łączyło. No i tu w sumie, w tym miejscu chyba też. A nie, w tym miejscu nie. No to tylko tam. Już. No i to tak w takich miejscach, że takich dziwnych w sumie. Jeżeli to miało się za to podnosić auto, no to w takich dziwnych miejscach to było zgrzane. Bo myślę, że poszycie progu zewnętrzne nie jest dobrym pomysłem, nie jest dobrym elementem, za które można byłoby podnosić auto ogólnie. Tak mi się wydaje, nie żeby coś, nie? Ale to jest taki element, który nie jest najmocniejszy. Podłużnica jak najbardziej, to jest fajny element, za który można podnosić auto, no ale poszycie w miejscach jeszcze, gdzie pasuje się drzwi, przy samych przetłoczeniach, nie podoba mi się to. Przetłoczenia już tutaj zmasakrowałem oczywiście. Już tu jest ta linia poharatana i cała blacha jest taka pogięta, że bez szpachli tego nie wyprowadzę, nie? Myślę, że to Każdy widzi, każdy wie już, że jest z tym źle. Ale może jeszcze się uda coś tam wyklepać. Na tyle, ile będzie się dało, tyle wyklepię, jak nie, to nie. No bo ten element to już muszę wyklepać, a ten jest najgorszy. Tutaj to jeszcze mogę zawsze te poszycie odciąć i wymienić. Razem z tym całym progiem jest ta część. Także tak. I tego. Miał, kurde. Siemano, witam wszystkich. Już próg wstawiony. <laughs> Nie no, przymierzam sobie go tylko. Co do podłogi, bo jestem w fazie robienia podłogi tu. Patrzcie, co żem zrobił. O! I będzie cyk, pyk, myk, fuch. Kawałek podłogi, jeszcze kawałek podłużnicy muszę zrobić. Ale tak sobie proszę mi nie odlatywać. No i zajebiście. Dobra, przymierzam sobie tak proga. Proszę bardzo. Patrzcie, jak on jest, kurde. Nie powiem, że jest tragicznie zrobiony. Wszystkie przetłoczenia się zgadzają. Zobaczymy jeszcze, jak otwory. To są na dokładkę, to są otwory do zaślepienia chyba. Na takie zaślepki są tutaj właśnie, żeby konserwować progi. Patrzcie, jaka ładna linia. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj widać. Tutaj jest przetłoczenie, a tu jest tak. Rozumiecie? No, bynajmniej się nie zgadza. Tutaj się dosyć ładnie zgadza. Na kamerze nie widać. Coś mi do mordy wpadło. Tutaj to w ogóle... Zobaczcie, jak odstaje ten próg. Trzeba go na siłę dogiąć jeszcze jednymi szczypcami. I on w ogóle taki krzywy jest, nie? On jest tak na siłę do dogięcia i tak jest zajebiście zrobiony, ale to jest kij. Bo patrzcie to, nie? Mamy podłużnicę i patrzcie, jaka japa. To jest wszystko do dogięcia. To jest najlepsze, nie? Jaka tu jest japa. Jakby mało było tego, to ja się zastanawiam, czy to w ogóle dojdzie do podłużnicy, nie? Bo tu pomiędzy też będzie japa. Mniej więcej to, co powinno nachodzić na to, powinno być zgrzane. To podejrzewam, że jak to dognę, to będzie to gdzieś przed tym. Będzie dolegać tutaj, a nie tutaj. A powinno tutaj, a będzie pewnie dolegać tutaj. Jest za krótkie.
No ale zobaczymy, jak to tam będzie się doginać. Najwyżej zrobię przedłużkę, kurde, no ale to wstyd jak chuj, nie? W ogóle dla tej firmy, że trzeba zrobić przedłużki. Mam nadzieję, że to będzie pasować. Spas jest zajebisty. Gdzie fabryczna tutaj próg. On jest ładnie na płasko. A tu patrzcie, co się zadziało. Rozumiecie temat? <laughs> To jest kurwa niesamowite. To jest niesamowite. Nie mogę się nadziwić. Coraz więcej rzeczy mnie tutaj zadziwia. No ale chociaż miejsca pod próg są w idealnych miejscach mniej więcej, nie? I mam punkt odniesienia do robienia podpory tutaj. O, i tak. <clears throat> Przez ten fakt, choć nie chciałem, na początku mówiłem, że będę rozwiercał tutaj, będę ciął i robił tak jak ten próg jest, tak będę go wspawywał, całego gotowego. Ale później stwierdziłem i widziałem na filmie, jak chłop tam w E39 co robi, to on sobie robi to na tym przetłoczeniu. Tutaj mam jedyne takie przetłoczenie, gdzie mam równą linię przez całe auto i mogę sobie równo odmierzyć i przyspawać. A tu będę miał pieprzenia na tych przetłoczeniach, bo będę musiał to szpachlować później. I tu pójdzie dużo szpachli. A tutaj bym tylko zaciągnął, aby wyrównać, liznąć lekko i byłoby luksus. Ale to jest jeden problem. Na dole jest japa. I jeżeli przyspawam sobie tylko na tym przetłoczeniu, to będzie mi się to przetłoczenie całe wyginać później, jak będę doginał dół. A jeżeli przyspawam go sobie po całości, w miejscach tutaj właśnie tych, gdzie są zgrzewy i będzie wszystko już obspawane na gotowo, to nie ma prawa mi się to wszystko powyginać. Tylko dół będzie mi się giął wtedy. Tak mi się wydaje, bynajmniej. I drugą sprawą jest to, że tu jest próchno, nie? Akurat w tym miejscu z przodu. Tu jest próchno. Powiem wam, że uważałem, że te pianki, które są montowane fabrycznie w tych progach, one są takim chujową rzeczą w tych samochodach, że to naciąga wilgoć i potem rdzewieje, ale powiem wam, że to spełniło zajebiście swoje zadanie, bo odcięło nam jedną komorę od drugiej. Podzieliło nam próg na dwie komory i dzięki temu ta rdza nie poszła aż tutaj, tylko zatrzymała się na tej piance. I powiedzcie mi, co to w ogóle za pianka jest? Czy to jest jakaś zwykła taka pianka, powiedzmy, że montażowa? Czy to jest jakaś specjalna pianka? Czy to nie jest pianka taka, tylko to jest jakaś Nie wiem, co to jest, nie? Wygląda jak zwykła pianka taka, wiecie, montażowa, tylko ona jest taka lepsza, bo jest taka miękka i elastyczna bardzo. I powiedzcie mi, co to jest. Bo jeżeli można taką pianę sobie kupić i wstrzyknąć, to bym sobie tylko uratował te gumy. Powiem wam, że to fajnie spełnia swoje zadanie, jeśli chodzi o takie rzeczy. To bym wtedy taką piankę sobie kupił i ogarnął, a jeżeli nie, no to nie wiem. Na silikon mam to wkleić? <laughs> Albo nie będę tego wklejał w ogóle, nie? Tylko potem jak będzie rdzewieć, no to pójdzie mi na cały próg wtedy, nie? A tak to dzięki temu, że tutaj były pianki, słupek jest w oryginale i nie jest w ogóle zardzewiały. I to jest bardzo duży plus tych przegródek. Tylko później przy spawaniu to tak śmierdzi, jak ciąłem nawet tym kątówką, to tak śmierdzi, się pali. Jak będę spawał, żeby to mi się nie zapaliło, to będzie się tam tliło w środku, nie? I będzie lipa. No ale zobaczymy, zobaczymy. Przyszły mi dwie paczuchy dzisiaj. Mamy konserwację, proszę was. Warstwa bitumiczna z APP, polska firma, podobno. Wosk i też taki Bitex, ale do uszczelnienia spawów i szczelin. Taki na pędzel. Do tego, kurde, kubki do mieszania wziąłem jedyne jakie były na tym sklepie. I kurwa, takie duże mi dali, że to jest hit. Nie chciałem aż takich dużych, no ale okej. To by było tyle. I jeszcze pistolet z jakiejś włoski. A, no i R. Dobra, no ale zacznijmy od pistoletu. Jakiś Entools włoski. Jakieś bardzo dobre opinie w ogóle miał ten pistolet, że fajnie pryskanie jakieś te Chińczyki, które żgają albo nie dają rady. No i airstopik oczywiście na tą całą rdzę, żeby to wytrawić. Myślałem, że trochę większa ta puszka będzie. Dali taką małą puszkę, kurde, a konserwacje myślałem, że są mniejsze. Myślałem, że to będzie coś wielkości odrdzewiacza, a to jest takie bydle, nie? Proszę was bardzo. To już starczy na całe auto, nie? <laughs> W ogóle. To już starczy na całe auto mi te dwie puszki. Także tak, to przyszło z APP. Aha, no i tak. APP versus, bynajmniej ten sprzedawca. Oczywiście, jak żeby inaczej. Tak myślałem, zamawiając z internetu. Rok po terminie. No nie rok, bo parę miesięcy po terminie.
Pół roku po terminie. To nie ma nawet daty. Tamto też nie ma daty, a Airstop? Airstop jest do 2025, to jeszcze ma datę ważności, bardzo mi się to podoba. Najważniejsze w sumie. Reszta to tam kij, wosk to wosk, on tam może być przeterminowany te parę miesięcy, nic się nie stanie chyba. Drugą paczką to już Novol, nie APP. Miałem kupywać APP, ale proszę ja was bardzo. APP miał słabe opinie, w sensie takie mieszane, jeśli chodzi o podkład epoksydowy. Tutaj mamy podkład epoksydowy z Novola serii tej klasycznej, do aut klasycznych. Podobno jest zajebiście dobry i drogi, dlatego go chcę przetestować. Tu mamy oczywiście utwardzacz i rozcieńczalnik, czyli mamy jakieś 2 litry epoksydu z rozcieńczalnikiem około. Nie wiem, w jakich proporcjach, w sensie jeszcze to będzie, nie? No dobra, puszka jest podobna, nie będę tego rozpakowywać. No i do odtłuszczenia i wyczyszczenia tej gołej blachy później, może nawet przed airstopem, mamy tutaj takiego Novola zmywacz do wstępny, też podobno zajebisty. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. No to nie są tanie rzeczy, człowieku, ja już takie zainwestowałem teraz pieniądze w to. Szok. Pewnie znawcy powiedzą, oj, ale ten chłop, od którego kupywałem, kurde, nie wiem, czy pamiętacie tą akcję. Jak kupiłem, jak robiłem zderzak, pawałem i kupiłem szpachlę. Kupiłem szpachlę do plastiku. W ogóle patrzcie, jak ten Novol był zapakowany zajebiście w pianeczki. Pierwszy raz tak dobrze zapakowaną paczkę miałem. Szpachlę do plastiku, przeterminowaną chyba 2 lata po terminie albo rok po terminie. W ogóle nie chciała schnąć, w ogóle. Dałem za dużo utwardzacza. To schnęła w parę sekund i potem nie szło w ogóle tego uformować, robiły się grudki, a jak za mało utwardzacza, nie szło wykalkulować, czy za mało, czy za dużo, a tak nie powinno być według mnie. To... O, proszę bardzo. Jeszcze Bol, kurde, najgorsza. Na Bolu się tak zawiodłem. Już nigdy Bola nie kupię. A 2022, w tamtym roku było robione, to rok po terminie było. Z Bola już nie kupię nic. Zawiodłem się na Bolu. Na Novolu się jeszcze nie zawiodłem. Miałem podkład zwykły akrylowy z Novola. Teraz będę miał epoksydowy i naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Serię Ultra miałem. No, to ten chłop, co mi sprzedawał tą szpachlę, to by teraz pewnie dał mi pierwszy lepszy epoksyd z Bola albo z czegoś i powiedział, że to nie ma znaczenia, że marka w ogóle to nie ma znaczenia, że Wszystkie są dobre, gdyby nie były dobre, to by ludzie tego nie, te firmy tego nie sprzedawały, to by im się nie opłacało. Gówno kurde, prawda? <laughs> Moim zdaniem. I uważam, że w tych czasach zwłaszcza bardzo łatwo o gówno, żeby kupić, a te tanie rzeczy nigdy nie działają. Ja z doświadczenia to wiem, że te tanie rzeczy mi nigdy nie działają, więc zawsze wolę kupić coś sprawdzonego. Pierwsze co, to czytam opinię, już nieważne w ocenę, tylko zawsze czytam opinię, czy ludzie zachwalają, czy nie zachwalają. Jeśli chodzi o APP, to głównie Airstop. Airstop jest zajebisty. Brunox się przy tym kurde chowa. Wszystkie neutralizatory rdzy przy Airstopie się chowają. Widziałem porównania, ludzie zachwalają i podobno tak jest. Zobaczymy na własnej skórze, jak to wygląda. I tak. No, bo chciałem wtedy, jak mi on sprzedawał ten chłop tą szpachlę do plastiku, bo ja chciałem klar, taki dobry klar, żeby nie pozostawiał mory, bo się naoglądałem oczywiście jak zawsze filmików i są klary, które pozostawiają morę, a są klary, które nie pozostawiają mory, tylko wylewasz je i są gładkie, jak szkło. Tak jest bynajmniej właśnie ten klar z serii Novola, tej klasycznej. One mają takie butelki. Taki był, z tego co pamiętam, w sensie, takiej jakości był to klar. Był też Lechler bodajże, też bardzo fajny. No i są klary, które pozostawiają morę i są klary, które nie pozostawiają mory. Fakt faktem, co również przyznam, to też zależy od ustawionego pistoletu, to zależy od lakiernika, czy ta mora będzie, czy nie będzie. I uważam, że lakiernik na morę ma bardzo duży wpływ, ale są rzeczy, których też się nie da przeskoczyć i dobrze, żeby klar też był w jakichś tam parametrach, tak? Bo jak będzie tam gęstszy czy coś tam, nie wiem, nie znam się, no to będzie się gorzej rozlewał i tą morę będzie pozostawiał, tak? Tak przypuszczam, tak przypuszczam. Tak się gnie blachę, kurde. Handmade, kurde, wafel. Siemano, druga warstwa Airstopa. Proszę was bardzo. Poleciałem już drugą warstwą. Teraz niech sobie schnie. Tutaj tak samo. Wszystko poleciane airstopem, wcześniej wyczyszczone na tyle, ile mogłem. No bo mi tutaj żadne narzędzia za bardzo nic nie dochodzą, a papierem ściernym samym to też są takie wżery, że już to nie idzie zdrapać. To wszystko jest zabezpieczone airstopem. W te wnęki starałem się trochę też wcisnąć tego. Nie wiem, ile tam wpłynęło tego, ale no Zawsze coś. No i ogólnie odnośnie Airstopa powiem tak, pierwsze co, żebym nie zapomniał. Jeżeli robicie bez rękawiczek, to jest Airstop, już trochę pobrudzony. To jest ogólnie przezroczysta ciecz, bardzo podobna do lakieru bezbarwnego. I tak się też zachowuje, jak lakier bezbarwny. Śmierdzi też jak lakier bezbarwny, dosłownie takim rozpuszczalnikiem. No jak zwykły lakier, nie? Bezbarwny. Klei się później też jak lakier bezbarwny, aczkolwiek ciężko go zmyć z łap, więc jeżeli ktoś odwalił taką manianę, czy robił to bez rękawiczek, tak jak ja, sobie muszę te pędzle wymoczyć na razie w zmywaczu, bo tego już załatwiłem. Trochę go wymoczyłem przez noc, ale rozkruszyłem, ale to jeszcze nie to, on nie jest taki miękki jak ten. I nie wiem, może jeszcze w rozpuszczalniku go tam zanurzę, może coś to da. Ogólnie tego Airstopa bardzo ciężko zmyć z czegokolwiek. Jest to ciecz po wyschnięciu bardzo klejąca, no jak lakier. Jeżeli nie chcecie mieć problemów z domyciem łap, <clears throat> to zachęcam do rękawiczek. Myślę, że nitrylowych najlepiej. Ogólnie tak, zmywaczami nie idzie, wodą to <laughs> zapomnij człowieku. Może trochę pastą BHP, ale też tak kurde opornie. Trochę zruszyłem to, <laughs> ale też nie idzie łatwo. Zmywaczami, benzyną nie idzie, to bardzo ciężko zmyć ogólnie. Niczym to nie chce iść. Potem wpadłem na to, że może alkoholem. No i tak kurczę, powiem wam, że średnio. Trochę się zmyło tym alkoholem, ale to bardziej mechanicznie trzeba to zdropać, nie? Szmata i trzeć, aż zejdzie po prostu. I pastą BHP, a później pokaleczone łapy, nie? Taki koszt za głupotę, nie? <clears throat> Jakby rękawiczki wskazane przy tym preparacie. No i co? Odnośnie APP, Airstop. Wydawało mi się, że to będzie środek, który będzie wytrawiał rdzę, ale nie. To jest środek, który zabezpiecza blachę przed w ogóle biodegradacją tej stali, nie? To jest właśnie środek, który będzie ci zabezpieczał przed korodowaniem. Myślałem, że on wytrawi rdzę, to się całe takie czarne zrobi, ale nie, to jest po prostu środek, który na gołą blachę nakładasz, na to potem epoksyd i masz spokój, człowiek. Najprawdopodobniej, choć czas pokaże, czy to zda egzamin, czy nie, czy będą znowu wykwity, czy to mi spróchnieje, czy nie. Będziemy obserwować. Zastosuję to wszędzie, będą miejsca bardziej widoczne, gdzie to będzie można obserwować. Jeżeli w tamtych miejscach to lakier się nie podniesie i nic się nie będzie działo z tym, no to będzie dobrze, nie? To znaczy, że to jest bardzo dobry środek. Jeżeli się zastanawiacie nad tym, czy co dać potem na samą blachę, czy sam epoksyd lecieć, tylko to wyczyścić, odtłuścić, to może warto się pochylić jeszcze na dodatkowe zabezpieczenie tej blachy. Ale zobaczymy, nie chcę polecać tego na razie, bo nie wiem tak naprawdę, czego się spodziewać potem, co to będzie, nie? Także to tyle.